Witam wszystkich bardzo serdecznie w takim, można powiedzieć, pierwszym odcinku coś w stylu FIFA, widzowie, tylko że takie coś, jakbyśmy losowali drafty i byśmy takie mecze symulowali. To jest coś w stylu jak Drogfoot było. Taka seria była na kanale moim. Taka, no nie no nie wiem ile tam kilkuodcinkowa była, takie Drogfoot, ale tutaj mamy Pac-Fin jakiś tam, nie wiem, jest takich gierek, w, w, nie wiem, no dużo takich gierek jest, no ale wyświetli mi się pierwsza na, na tym, no to mi się wyświetliła, no to mówię pobiorę. E, a chciałem Drogfoota, ale no myślę, że to będzie chyba ciekawsze. E, no to cóż. No tutaj możemy w tą sobie gierkę zagrać, tutaj mamy sobie jakiś piąty, no tutaj jest dużo tych rzeczy, Pac-Fin, no zarąbisty, nie wiem co tutaj, jak to się w to gra w ogóle. Ym, także no. No. E, tutaj nie możemy nic zrobić, czekajcie, muszę to, to gdzieś się nauczyć, bo, bo tutaj się jakiś ten, o, tutaj w to ma się miałem wejść. No tu nie mamy pieniędzy na tych ludzi. Drogfoot było lepsze, bo chyba tam za darmo mieliśmy te, te, te takie paczki chyba, tutaj to nie wiem, jak to zrobić. Dobra. Jak to się w tą grę gra, ja pierdolę. Free pass, tu mamy w ogóle taki darmowy karnecik. Okej. Okay. Tu się buduje skład. Dobra. Pick a kapita, no to dobra, tutaj no to weźmiemy sobie kapitana. Teraz z Barca z Realu. No i losujemy. Mm. Tutaj mamy tego, Sergi Roberto. Oni są na R B, ja bym wziął z Barcelony tego. Tu bym tutaj przyniósł, nie mogę. A, on tam musi być. Kogoś z La Ligi byśmy wzięli teraz, nie? To byłoby w sumie zgranie. Czyli na przykład Spe. No jest tutaj zgranie, jak widać jest, jest. <laughs> Kogoś znowu z tego wziąć, bo to też tamten chłopiaki był. Hmm, Hiszpan. Coś klikłem, widzowie. No nie, no wziąłem już Davida Alabę, ja pierdzielę, dobra. Ale i tak w sumie wyszło. Kolejni. Z Austrii nikogo nie mamy.
Mogę kliknąć tak, bo inaczej się nie da. Weźmy tego. A może kogoś S T. Milan. O Jezus, Richarlison, Gabriel Jesus. Żeby było do kupy Griezmann. Mm, o Jezus, Ronaldo. Ja bym wziąłbym Ronaldo, widzowie. On się nie komponuje. Lubię Ronaldo, to wezmę. Tutaj bez tego, no trzeba tutaj coś pozmieniać. Oj, no i Pedri będzie miał zgranie z tym idealne. To już w ogóle. Mm, C D M. Barret, Declan Rice. A weźmy tego chłopa. Danjuma, Danjuma, o. No i mamy zgranie. Tylko to tak, tego Ronaldo bym sobie wyrąbał ze składu i bym kogoś innego wstawił. Dobra. Z Girony. A Bukayo Saka, dobra. Tam jest Bukayo Saka. No i git, dobra. No manager nie wybrałem w ogóle. A nie mogę. No to sub reserve. Lecimy. No, damy sobie Franka Kessie. Bo będzie chyba lepszym wyborem. I to, no bramkarza bym wziął. Bramkarza Donnarummę wezmę. Jules Koundé. I jego bym zamienił tutaj. Coś tam chyba dało. Ale i tak sobie to wydawało to, w sumie to wiem, bez sensu dałem to. Dobra. Mm, mm. Weźmy tego chłopa. Jezus, Benzemę czy ikonę bym mógł wziąć? R B. R B, biorę to daję. Neuer, Fabinho, Toni Kroos. Neuera bym mógł wziąć. C M wezmę jego. No, przynajmniej zwiększyło, no i git. Bez Ronaldo jednak, bo w sumie tak pierdzielę to. No dobra. Robert Lewandowski.
Znam tego. No i git. No to jest jakiś pierwszy yy, tryl, ho, ho, potrafimy. Pobierajcie taką gierkę, bo taka gra, widzę, jest taka fajna, przyjemna dosyć. Jest wiele takich gierek, ale no w sumie to musicie sobie poszukać takich gierek. No ja nie miałem takiego dużo, dużego czasu, żeby tutaj w tą grę posiedzieć. My Squad. Teraz Głochłop mecz gra, będzie grał, także będę mógł zobaczyć, jak oni tam grają. Taka gra jest naprawdę zarobista, także polecam, widzę. He, he. jeden zero mamy, ja pierdzielę. No, budujemy składy. Oczywiście to jest taka tymczasowa seria, na razie powiem się pierwsze wyświetliło, mówię, no to pobiorę w sumie. Także dlatego też to właśnie sobie pobrałem. A spokojnie być inna, bo w sumie Drogfoot było lepsze. Chociaż ja no, Drogfoot to mnie... Nie no, Drogfoot odpuścimy, ale no, na pewno coś weźmiemy, widzowie, nie? Także widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.